Dzisiejszej defilady i święta Wojska Polskiego rozpoczynam od rzutu oka na zamek. W końcu patrząc na fortyfikacje i uzbrojenia, to każde wojsko w pierwszej kolejności pilnuje zamku. Na zamku znajduje się król, czyli, czyli osoba, którą, którą należy strzec, i żołnierze wokół zamku ustawiali fortyfikacje, czasami po to, żeby, żeby samemu przetrwać, bo przecież też nie było łatwo, a czasami w jednym konkretnym celu, czyli już nie broniąc swoich domostw, ale broniąc króla, czy też namiestnika, który przebywał na danym zamku. Dzisiaj jestem w Warszawie, będę towarzyszył, będę towarzyszył wydarzeniu, jakim jest defilada z okazji Święta Wojska Polskiego. O, z tego co widzę, to ruch jest, ruch kołowy jest zablokowany, także w zasadzie nic nie powinno się tutaj pojawić. Tramwaje chyba nie jeżdżą. No i patrząc na to, ilu turystów, ilu warszawiaków zmierza w kierunku wydarzenia, jakim jest defilada, to duch narodowy w nas kwitnie. Co sądzicie na ten temat? Nie widzę jeszcze żadnych komentarzy, nie widzę żadnych opinii. Co sądzicie na temat wydarzenia, jakim jest defilada i święto Wojska Polskiego?
Linia dwadzieścia kierunek Boenerowo Pojazd niskopodłogowy odjazd.
Przede mną widzicie tłumy, które zmierzają, żeby zobaczyć to wydarzenie. Jeszcze nie słychać żadnych czołgów, jeszcze nie słychać pojazdów opancerzonych. Silniki spokojnie, prawdopodobnie panowie w tej chwili odpalają, a publiczność i widownia zebrała się bardzo licznie. O, tu z tego co widzę, nas przegonią z mostu i nie będzie można zobaczyć wydarzenia z mostu, tylko trzeba będzie iść w inną stronę. No to zobaczymy. Idziemy.
W takim razie zobaczmy, co uda nam się nagrać.
Ustawa sejmowa z dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku ustanowiła Święto Wojska Polskiego. Od tej pory odbywało się ono piętnastego sierpnia. Właśnie tego roku odbyły się pierwsze po wojnie centralne uroczystości z okazji Święta Wojska Polskiego pod grobem Nieznanego Żołnierza w Warszawie.
Szanowni Państwo, na Wybrzeżu Gdańskim od strony multimedialnej.